prawo, murek. prawo murek! No to ty myślisz o sklepowskiej Brawo jeszcze! Znaczy, to, no, to, to na po tej wierce pojedziemy, co to ma Dobrze Dobrze Dobrze, Dobrze! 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 wypuść Dobrze! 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 nie, Dobrze! Nie, Dobrze! czysto no, nie, było. Nie, czysto. czysto było, czysto. raz przestrzelili! Kupił cię już na bogi, tylko że przestrzeli. Brawo! Kuba, ostatnia akcja. późno się włączyć. No twoja, dawaj. Twoja akcja. Po co, co tak daleko, synek, bliżej? Widor pasztety, ten tam żółty drzem, ze względu na to, że węzły. Brawo! Jest trochę węzile, ale sama yes, yes, nie zadziała. Yes, Jest tak, kolorowo. I wszystkie widziała, rzeczy.